Cześć, Lotta z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii The Sims cztery. The Sims cztery. Yy, gdzie jest, kurde, coś, żeby przystało na tutaj... Aha, bo to są pszczoły. The Sims cztery Room Challenge. Yy, jestem chora, nie ma kamerki. Jak będę zdrowa, będzie kamerka. Ledwo mówię, ledwo żyję, ale stwierdziłam, że nie, no muszę, muszę. Słuchajcie, muszę nagrać chociaż te parę odcinków podczas mojej choroby, żebyście nie czuli się olani. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, zbierz cały plon. Dziękuję, dziękuję za komentarze. Zaraz do nich sobie przejdziemy, ale zanim to, to oczywiście łapeczka w górę mile widziana. Zapraszam na Facebooka, na Instagramka i na, i na subskrypcję kanału tak naprawdę i do dania łapki w górę. To już mówiłam. Okej. Okay. Pisaliście mi, w jaki sposób, w jaki sposób zwiększyć sobie towarzystwo. Tak, tak, dokładnie tak. I pierwszym sposobem na towarzystwo jest kupienie mikrofonu. Mikrofon. Ten mikrofon. I podczas odpowiadania dowcipów podobno wpada na wyższy poziom nam. Co? Towarzystwo. Drugim sposobem jest rozmowa z roślinami na którymś poziomie, tylko jeszcze, jeszcze nie mogę, bo, bo nie mogę. <laughs> Bo jeszcze mam za niski poziom. Budowanie więzi z pszczołami chyba nie daje tego, ale zawsze mogę, wiecie, zainspirować się miodem i zjeść miód i być szczęśliwa, chociaż to wcale nie, nie o to chodzi. Ale to nic, miałam ten dzień przegrać sama, żeby ją troszeczkę tutaj, wiecie, yy, ogarnąć i tak dalej, ale stwierdziłam, że nie będę tego robić, bo to jest szkoda, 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 okej, <laughs> okay. Zabawa i głód. To może spróbujmy. Yy, spróbujmy. Opowiadaj dowcipy. Czy to mi naprawdę wrzuci? Patrzcie, to naprawdę wrzuca towarzystwo.
Malspec, Malspec, Vombo John, Shima Yumba, Ubate, Bank, Malspec, Ubate, Bank, Kazuni, Wituni, Shal, Bergs,
O, ja was pierniczę, to jest zaczepiste. Ej, podoba mi się to. Jesteście zaczepiści. Lepsze to jest to niż to gadanie na czatach. Naprawdę, autentycznie. Dobra, to weźmiemy sobie jakieś reszteczki, szybciutko. I to też zabawę wrzuca wyżej. Nie wiem, czy zauważyliście przez chwilę chociaż. Ojejku, przepraszam, ale mogę pociągać nosem. Come on. <laughs> Postaram się tego nie robić, postaram się to powycinać, ale come on, zdarza się. Idę po chusteczki ze dwóch. Okej, jestem wysmarkana, czyli mam jakieś najbliższe trzy minuty z głowy od smarkania. Czas leci, dobra. Aha, bo ona cały czas je. Matko Boska. Dziewczyno, przecież my nie mamy tyle czasu. My naprawdę nie mamy tyle czasu. Ja wiem, potrzebujesz miłości i szczęścia, ale kurde.
Shima Yumba, Warnovakar, Shal, Malspec, Barabi, Bank, Malspec, Malspec,
Zabawa leci w górę, towarzystwo leci w górę. I jaki był plan na dzisiaj? Yy, posiadaj piętnaście dzieł sztuki. Pisaliście też, że chodzi o obrazy, które mogę sobie kupić.
Malspec, Malspec, Yumba, Malspec, Yumba, Powjuji,
Ja wiem o tym, tylko kwestia tego, że najpierw chcę, żeby ta chata była warta pięćdziesiąt tysięcy, żeby wejść sobie na kolejny poziom, bo później posiadaj ją wart sto tysięcy, to ja mogę wywalać rzeczy poza obręb domu. A, a, a piętnaście, piętnaście obrazów to potrzebuję, jak będzie dom wyremontowany. Żeby ładnie to wszystko ułożyć, żeby ten domek był śliczny i w ogóle, i mimo że to jest takie zamknięcie, to no to, to jednak tak bym chciała. Zobaczcie, no nawet nieźle, nawet nieźle. Odchwaszczaj, tutaj nic nie potrzebuję, pszczółki. Zbierz miód. Zbierz miodek, zrobimy jakieś ciasto miodowe. Ostatnio się bardzo napaliłam na miodek, powiem wam szczerze. I bardzo lubię miód ostatnimi czasy. Dużo piję, dużo jem, znaczy nie jem miodu, ale dużo piję miodu na przykład w herbatce i to jest bardzo, bardzo dobry sposób na zamianę cukru. Żeby nie, nie, nie robić sobie jakichś tam złych rzeczy. A to można sobie właśnie posłodzić miodkiem albo nie cukrem, nie cukrem, <laughs> cukrzykiem, yy, tym słodzikiem albo ksylitolem. Też jest spoko, naprawdę. Ok, tutaj mamy za dwieście obraz, tego nie sprzedam. No weź zniknij. Z Aha, sałatka jest zepsuta, to sałatkę sprzedamy, miodek zostawimy albo wrzucimy miodek do lodówki. Żeby nam się nie popsuł w naszym ekwipunku. Znaczy, nie kojarzę, żeby coś się mogło kiedyś tak popsuć w ekwipunku, ale no miodek, no nie wiem. Mamy osiemset, okej. Aha, powiedziałam, że będziemy mieli trzydzieści osiem tysięcy. Dobijmy do czterdziestu, żeby zrobić tę kuchenkę. Kuchenkę, kuchnię. Zróbmy czterdzieści. trzydzieści osiem, moja droga, ale ty się coś nie starasz. Coś się nie starasz. Coś bardzo się nie starasz z tymi obrazami, powiem ci szczerze. Bardzo słabo, naprawdę bardzo słabo. Czekajcie, muszę sobie przesunąć, ok. Jeszcze jeden klasyczny. dziewięćset dziesięć. O Jezus, moja droga, no co ty robisz? No przecież powinniśmy już być bogaci. A ona nadal mówi, że nie. O, o, powiesiłam? Nie powiesiłam. Dobra, trzydzieści dziewięć tysięcy, mamy osiemset chyba simoleonów, jeśli dobrze widziałam, albo sześćset osiemdziesiąt sześć. sześćset, no sześćset, no dobra, byłam blisko. <laughs> Byłam blisko. To się zajmiemy tą naszą kuchnią. A ten kosz może zostać, bo jest spoko. Co bym chciała zmienić? Chciałabym na pewno kafelki zmienić. No takie bardziej mrą, mrą, mrą. Nie wiem, czy ściany zmienimy, czy będzie coś w ogóle fajniejszego niż to, co mamy teraz. Mamy chyba... Huh. Ha. Nawet nieźle, ale tutaj kamień i tutaj kamień to tak będzie, wiecie... Tak trochę... O Jezus. Mhm. Nie, to mi nie będzie pasować. Wiecie co? Zaszaleję. Po prostu puścimy coś takiego. Tylko musi być na dole jasne.
Jasne, <laughs> powiedziałam. Jasne, jasne, jasne. Nie ma tutaj jasnych, naprawdę. To są same ciemne. By mi pasowało świetnie. Hmm, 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 hmm. Ale to jest jasne. Ale to są z płytkami. A ja nie chcę z płytkami. Tutaj znajdziemy coś jasnego, prawda? Powiedz, że nie ma jasnej listwy, ale tu będzie. Tutaj mamy jasną listwę, patrzcie. To teraz jesteśmy niebieski, szary. Szary jest bardziej taki elegancki. Tak. Jeżeli dobrze w ogóle pieniążki wyliczyłam, to powinno nam starczyć na wszystko, co potrzebujemy. Ale znając mnie, znając moje szczęście i znając moje sposoby liczenia, może być z tym delikatny problem. Tutaj jest ta kuchenka. To niech sobie stoją może... No dobra, niech będzie tak jak było. Jakiś elegancki w bieli. O, proszę. Taka właśnie kuchnia mi się, słuchajcie, marzy. Taka mi się kuchnia marzy. Pyk. Super. czternaście tysięcy mi zostało, także nie ma szału, nie? E, jakieś zasłonki. Mm, w sumie? Nie, bo to całkowicie zasłania nam widok na, na, na świat. Może te dajmy. Tylko tutaj nie ma żadnego koloru, ale to może zielone. A mamy taką mniejszą? Mamy też taką mniejszą. Okej, to też bym poprosiła <laughs> zieloną. Chociaż żeby było jedno do, do pary. Okej. To tutaj bym potrzebowała ewentualnie. Może nie będę tego potrzebować. Nie, tego nie, bo to mi będzie... Uuu. Dobra, może jednak to wezmę. Ale nie, bo jak to wezmę, to nie będę mogła szafek dać do góry. Ja chcę szafki jeszcze dać do góry. Takie ładne, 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 ładne. Czy te mi będą pasować? Nie huhu. Pokaż te. No to już bardziej tak myślę. Tutaj damy taką. Tutaj damy taką i tutaj damy to taką, o właśnie. Nie. No dobra, no. O Jesus. Czy naprawdę nie mogę niżej tego? Teoretycznie mogę, ale wygląda to jak kupa. Ach, nie pomyśleli, żeby to zrobić tak w miarę normalnie, nie? No dobra. Zlewik jakiś. Jakiś zlewik pod tytułem bardzo bogaty. Ten czarny. Dobra, może być. Akcesoria kuchenne, moi drodzy. Co my tutaj mamy? Wolno stojąca zmywarka. A ja bym chciała zmywarkę w zabudowie.
Kosz mamy, okej. Jakiś ekspres do kawy z serii tych najdroższych. Chociaż ten też fajnie wygląda tak naprawdę. Tylko on jest taki wielki, ale dobra, niech będzie, bo ja zawsze chciałam mieć taki ekspres. Yy, jakieś kwiatki, koniecznie potrzebuję jakieś kwiatki powiesić, ale to zaraz. Jeszcze z tych takich pyrgymałów bym się rozejrzała, bo zawsze potrzebuję takich rzeczy, a B, B, no, B, C, T, S, on? Y, on. Jak commanded failed. Nie wiem, bo nie widzę, bo mi F P S-y zasłaniają. B, B, M, W, O, J, C, T, S, on. Okej, dobra, działa. Nie wiem, co źle wpisałam. <laughs> Zasłaniają mi F P S-y, sorry, zdarza się. Y, tak, to też zazwyczaj jest w kuchni jakieś takie duperelki, tylko żebym... No właśnie, żebym za dużo tego nie dała, wiecie co? Może zróbmy tak, że ja sobie jeszcze powielę szafeczki tutaj. O, to teraz jak mam B B włączone, to już będę mogła zrobić wszystko. <laughs> Okej, i jeszcze... Które to jest? Mhm, to tak mogę tylko zmienić kolor. Okej, okej, okej. Pierwsza dekada wieku. Czy to jest to? Tak. Ja bym poprosiła jeszcze takie jedno. Tutaj przerzucimy, a to usuniemy. O. Piękna sprawa. I ten kosz, to, czy to są drzwi zamknięte, czy otwarte? Otwarte. To na spokojnie mogę ten koszyk sobie tutaj podciągnąć pod to. I też powinno działać. Będzie działać. Jeszcze coś na koszu postawimy. <laughs> Okej, dobra, wracając do naszych tutaj pierdołek, pierdółek. Skończyliśmy na tym. Niech będzie inny kolor niż domyślny. Mm, Okej, to sterta takich rzeczy to przy zlewie, słuchajcie, przy zlewie. Tylko o właśnie tak. Pierdołki do nica, serio. O, jakie fajne. Ale to mi tutaj nie pasuje, ale wiecie, gdzie będzie pasować? Tutaj. Niech sobie stoją choineczki. Dalej, dalej. Pokażcie mi, co jeszcze mamy. Pudło z ozdobami ze strychu. Nie, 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 nie. To w sumie... Nie, nie chcę tego. To mi się nie przyda. Jakaś kratka to pod... A, pod zlewem można dać. Dlaczego nie? Parawan. <laughs> Świece, tutaj okna, jakieś duperelki. Nic, co by mi się mogło przydać, słuchajcie, w kuchni. Ale zaraz wejdę jeszcze w jedną zakładkę. I tam jest mnóstwo rzeczy, które się mogą przydać w kuchni.
O, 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 o. Jest. Jakieś winko położymy. A co? Kto nam zabroni? Nikt. Dobra, ale muszę jeszcze wejść, wiecie gdzie? Po prostu w ozdoby. Dekoracje, o Jezus. I tutaj zawsze są jeszcze jakieś takie delikatne małe rzeczy typu pieprz i sól, o właśnie, który sobie tam wcisnę i też mi będzie ładnie pasować. Stojak ze sztućcami, jakiś taki, nie wiem, tutaj coś gdzieś. Hm. Muszę sobie zostawić miejsce na gotowanie ogólnie, pamiętajcie. O, to tutaj sobie jeszcze tak zrobimy. No i też pasuje. Może inne kolory tego się da? Dobra, może być. Co my się będziemy tutaj normalnie tłuc z tym? Moi drodzy, nie ma sensu. No, no, no. A jak to wygląda? Aha, tutaj mamy świecę. Dobra, to tutaj świecy nie będziemy dawać. Noże jeszcze sobie damy gdzieś tutaj. Załóżmy, że, że może być. No i tu najważniejsze, słuchajcie. Ozdóbki <laughs> naścienne. O, jakie fajne rybki. Dobra, nie? Nie, nie, nie. Zawsze były jakieś takie wieszane, o właśnie. Właśnie takie rzeczy wieszane. No i już od razu tutaj zostawię sobie wolną ścianę. Tutaj może pójdzie jakaś półka z... No właśnie. Z alkoholami. Nie, nie chcę tego. Brzydkie. O, to też jest fajne. Taka niby pierdołka, ale od razu zmienia cały wystrój wnętrza. Okej, te łyżki też tutaj podciągniemy do góry nieco. I tak zrobimy, że będą całe ściany zawalone. <laughs> I wtedy już nic nie postawimy, ale dobra, niech będą. Uuu, to jest fajne. To może zamiast tego damy to. Pływające. Fajne. To nawet bez alkoholu mogłoby to sobie samo tutaj wisieć. Też robi wrażenie. I też robi wrażenie, moi drodzy. Nie, no tego to już nie będziemy chcieli. Dobra. Dobra, myślę, że mamy to zrobione. Tylko czego mi jeszcze brakuje? Chyba niczego. Chyba jest wszystko w kuchni to, co powinno być, oprócz... <laughs> Tak, oświetlenia nie dałam, to po pierwsze. Oświetlenie, dajmy jakąś ładną lampę. Proszę. Jakąś taką, wiecie, mniejszą, nie? A to jest spoko. I nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Wiecie, czego nie mam? No, nie mam. Czujnik dymu. Czujnik dymu.
Taki czujniczek sobie wmontujemy i tutaj też gdzieś sobie musimy taki czujniczek montować. Okej. No i baja na razie. Na razie bajka. O, super. I mamy dom wart osiem, pięćdziesiąt tysięcy. Ile mój dom jest aktualnie wart? No to jest pytanie. pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt siedem. No, super. Super, super. Czyli potrzebuję teraz tych piętnastu dzieł, dzieł sztuki. Okej. Dzieła sztuki możemy sobie kupić tak po prostu. Tak po prostu, tak po prostu. I y, dekoracje. Tak wiem, mój głos czasami lami, sorry. I to są prawdopodobnie te obrazy, które mają powyżej trzystu simoleonów. dwieście, dwieście. Ale zaraz sprawdzimy, czy to się zaliczy nam. trzy, poczekajcie, bo nie jest takie proste. trzy, dwieście sześćdziesiąt, cztery, dobra. To teraz kupimy kilka obrazów, później je sprzedamy, bo to jest nam zupełnie niepotrzebne. Także dajcie mi tutaj to, no nie wiem, czy to są dzieła sztuki, ale no ale niech, niech będzie, że, że tak sobie gra wy, wymyśliła, tak? O, ja to zaraz wszystko posprzedaję, spokojnie, bo trochę nam to <laughs> będzie nam chata brzydko wyglądać. Zawsze mi się podobały te motylki. Chyba sobie takie kupię. Okej. O, to i to, i to, i to, i chyba powinno wystarczyć, bo więcej pieniędzy nie mam. Okej. Dobra. Teraz usuwam te obrazy, <laughs> bo mam jeszcze dwa pomieszczenia do wyremontowania. A, oddaj mi to, oddaj mi to. Dobra, straciłam około tysiaczka, ale, ale trudno. Wydaj pięć tysięcy na kształtowanie terenu. Jak ja mam to zrobić? Okej, kształtowanie terenu. Może. Hmm, hmm, hmm. To chyba mi nic nie zabiera pieniędzy. Tak myślałam. Tak myślałam. Oddajcie mi moje pieniądze. Szkarlatyny. Dobra, manipulowanie terenem. Ale to mi nic nie robi.
Hm. A jak mam to zrobić? O Jezus. Gdzie wszystko jest za darmo? A zobaczmy, co nam powie to. Elementy wystroju otoczenia można kupić w trybie budowania pod kategorią poza domem. Aha, serio. Mhm, mhm. Aha, kształtowanie terenu. Poza domem. Mhm. Mhm. Więc to pewnie chodzi o to. Dobra, spróbujmy. Kupmy coś, co jest warte pięć tysięcy. O Jezus, nie jest nic warte pięć tysięcy. Ale dajmy to. Nie. Hm. To niedobrze. Wydaj pięć tysięcy simoleonów. Wystroju otoczenia. Elementy wystroju otoczenia w kategorii poza domem. No to chyba, że te elementy otoczenia. Ale to by było głupie. Dobra, inaczej. Wierzę w waszą siłę, <laughs> wierzę w waszą moc. Wiem, że mi napiszecie, o co chodzi. Bo ja w tym momencie trochę nie ogarniam, o co im chodzi. Myślałam, że to chodzi o kształtowanie terenu, wyrównywanie i tak dalej. Wszystko jest za darmo, więc nie o to chodzi. Gra mi mówi, że mam kupić zupełnie coś innego. No, nie ogarniam, nie ogarniam. Po prostu nie ogarniam. Także poproszę o jakieś słowa wyjaśnienia. A my tymczasem mm, opowiadaj dowcipy. <laughs> Tak, a my tymczasem opowiadaj dowcipy, ze względu na to, że musimy bardzo dużo towarzystwa sobie następne wspaniałe odcinki.
How do Tarango, Bank Malsvik, Ubate, Banka, Bald, Malsvik, Malsvik, Ubate, Banka, Ushal, Malsvik,
O, sześć tysięcy. Mhm. Mamy sześć tysięcy i potrzebuję wyremontować najpierw to małe pomieszczonko tutaj.
Ushal, Malsvik, Malsvik, Ubate, Banka, Tarango, Dafuna, Kajun,
No. Mhm. A łóżko kosztuje dziewięć chyba, jeśli dobrze kojarzę. Dobra, starczy ci. Więc moja droga, niestety, ale nadal będziemy musieli ciężko pracować nad, nad naszymi obrazami. Mm, ewentualnie mogę, wiecie co, spróbować, bo dawno tego nie robiłam. Pohakujemy sobie jeszcze. Serwis Lemorożec, systemy Landgraba. Ale jak narysuję obraz, bo może się okaże, że ten obraz będzie arcydziełem. Um, albo i nie. No dobra, moja droga. Dajesz to hakowanie. Nie ma co, a ja się napiję herbatki.
Mamba.
Popsuł się. Nie, nie popsuł się jeszcze, ale jest blisko popsucia się. Słyszałam tę melodyjkę. No trudno. No to pff, ha, ha, ha. Dobra, napraw. Może cię prąd nie porazi. Mam nadzieję. Trzymam kciuki. Uuu. Uuu. To jeszcze wy, wygrzeb jakiejś części.
I teraz programuj hakowanie. Jeszcze raz hakujemy. Nie ma co, moja droga, nie ma co. A który mamy poziom w ogóle hakowania? Szósty, prawie siódmy. To to już powinno ci iść z górki, moja droga, to hakowanie. System Landgraba. O Jezu, programuj i serwis Lemorożec. Dajesz, maleńka. Wszyscy trzymamy za ciebie kciuki. Nie pójdziesz spać, nie pójdziesz ciku, nie pójdziesz zjeść, dopóki nie pohakujesz i nie zdobędziesz pieniędzy. No. No. Tak wiem. To czekanie jest najgorsze. sto trzydzieści. Kurde. sto trzydzieści symolonów. Masakra. Zupełnie nieopłacalne, no ale... Jak cza to cza, tak? Jak cza to cza. No i chust. I koniec. Dobra. Nie, to nie, moja droga. Idź sobie. Siusiu, idź sobie spać. A my słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!